Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku. Jak możecie zobaczyć, mamy fajny projekcik Audi S trzy i robimy sobie zmianę z połysków mat. I tutaj akurat zderzaczek i błotniczek już jest oklejony naszym karbonem matującym, a drzwi jeszcze nie. Będziemy sobie trochę rozbierać, bo nie chcemy mieć żadnych prześwitów, także musimy wyrzucić lusterko, które jest niestety na drzwiach. Także zostaniemy, no musimy rozebrać sobie boczki i, i to wszystko podemontować. Klamki to myślę, że żadnego problemu zajdą, tak jak w każdej Audi. Yy, także tutaj mamy sobie to, powiedzmy, już yy, częściowo oklejone. Lecimy sobie dalej. Ja Was zapraszam do oglądania z tego, ale jeszcze wcześniej chciałem pokazać kolejny samochód, Audi S osiem. Yy, to jest jakieś dziewięćdziesiąte lata mniej więcej, początek dwutysięcznych yy, i może bliżej podejdźmy, chodźcie zobaczyć, jak to w ogóle wygląda. Jest totalny dramat w zasadzie, jeśli chodzi o lakier. No my sobie będziemy go polerować, tam chłopaki już piorą ten samochód. Wrzucimy sobie później powłoki na lakier, felgi, szyby. I jeszcze jeden samochód Audi Q osiem. Dzisiaj tu mamy w zasadzie same Audi, można tak powiedzieć. I robimy sobie pakiet luxury, czyli full front w P P F-ie, na resztę powłoki ceramiczne, czyli lakier, felgi, szyby i tapicerka wewnątrz pojazdu. Auto się myje i będziemy sobie też niedługo pewnie zaczynać. I wracamy do S trzy. Oglądajcie, zobaczcie, jak, jak sobie działamy.
Moi drodzy, mamy ten projekcik gotowy. Jak możecie zobaczyć, pięknie się zmienił ten samochód. Naprawdę nam się mega podoba. Powiem szczerze, że z tym zamrożeniem lakieru i z tym kolorem dużo lepiej wygląda niż Mercedes matowy, bo ta folia zrobiła taki, znaczy samo to, że ten Daytona jest taki ciemniejszy, to fajnie właśnie przyciemniła trochę tą folię i mamy takiego zadziora, mamy takiego skurczybyka, żeby nie przekląć. I, i tak jak Wam mówiłem wcześniej, no w całości zamroziliśmy sobie lakier Daytona i oczywiście w połysku poleciały elementy Piano Black, lustereczka i przyciemniliśmy przednie lampy, jak i tylne. Możemy sobie przejść do tyłu jeszcze. Zobaczycie, jak to wygląda. Bo akurat z tyłu fajny jest efekt widoczny przyciemnionych lamp. Z przodu jest praktycznie niezauważalny, ale są przyciemnione. No z tyłu widać, że jest ładnie przydymiona. Wygląda to naprawdę elegancko. A jeszcze okleiliśmy sobie lotkę, bo była w kolorze nadwozia, okleiliśmy ją na czarno i myślę, że teraz to naprawdę wygląda pięknie. Yy, tak jeszcze myśleliśmy, czy klientowi nie powiedzieć, żeby dach wrzucić na czarno, ale chyba jednak yy, wygląda to wyśmienicie w takim wykonaniu, jak jest teraz. No i oczywiście na felgi, szyby i tapicerkę została wrzucona powłoka. Przechodzimy do kolejnego samochodu, który mamy. Yy, powiem Wam, że jak przyjechał do nas, jak go zaczęliśmy myć, to był czarny, a tu jest piękny zielony, jak możecie zobaczyć, i robimy sobie na nim zabezpieczenie w postaci full body, czyli w całości. I w zasadzie nam została maska w tej chwili, a Wy zaraz zobaczycie yy, naszą pracę właśnie podczas klejenia tego Mercedesa, do czego Was właśnie zapraszam.
Moi drodzy, C L S-ik już jest prawie gotowy. Podejść bliżej, zobaczcie tą piękną zieleń butelkową. Naprawdę wygląda to kosmicznie, ale jak na przykład spojrzymy tam gdzieś w tył, no to jest ciemny lakier, nie widać, że jest auto zielone. Yy, prawie gotowy. Zostało nam tak naprawdę daszek poobcinać, podogrzewać, złożyć, yy, przekudekować go całego i może sobie fura wyjeżdżać. Yy, a jeszcze się wtrącę, yy, zobaczcie sobie efekty na Audi S osiem, yy, które robiliśmy. No i jak się podoba S K? Bardzo chyba fajnie wyszła, prawda? Kurczę, zmieniliśmy ją diametralnie. Klient był bardzo zadowolony ogólnie z tego samochodu, bo pousuwaliśmy większość oczywiście wszystkich zarysowań, wyczyściliśmy całe wnętrze, naprawdę teraz można śmiało sobie śmigać na jakieś zloty i tak dalej. Ja się z Wami żegnam. Moi drodzy, bardzo możliwe, że przez tydzień, dwa nie będzie żadnego odcinka ze względu na urlopy kamerzysty <laughs> i nie będzie miał kto nagrywać. Także bądźcie czujni, może będziecie mile zaskoczeni, może ja wezmę kamerę w dłoń i coś nagramy, zobaczymy. Wszystko tak naprawdę zależy od czasu, ile będziemy mieć. Obserwujcie nas na Insta, na Facebooku, TikToku, Pinterestie i oczywiście nie zapomnijcie dać łapy w górę, suba na YouTubie. Trzymajcie się, do zobaczenia, hej!